Witam Was w kolejnym odcinku w grze Ancestors Legacy. Przechodzimy sobie kampanię Wikingów, ciąg dalszy. Drugą część to będzie nasza trzecia misja w drugiej części na wymagającej poziomie trudności. Zaczynajmy.
With Rurik's flag waving over Belozersk, his army was ready to ride on Holmgard, a stronghold ruled by Pridbor's bloodkin, Vasily. I joined his army right in front of Holmgard's gates, surprised Rurik hasn't started his assault yet. But the Nordic king has a different agenda. He sent Vasily an ultimatum. Holmgard should be handed over to Rurik, and in return the citizens will be spared the bloodshed. Vasily's response was blunt and decisive. His arrow landed just a few feet from Rurik's horse. Rurik kept his calm and lifted his finger in the air. The first column of his soldiers split in two, making way for Truvor, holding Pridbor on a leash like a dog. Vasily's eyebrows danced aghast, but before he was able to speak, Truvor's shiv sliced the prince's throat. I looked at Rurik, searching for a scent in his stoic face. Luckily, I found nothing but detest. Rurik and I knew that those who command with ruthlessness and wanton find themselves powerless when the battle is over.
Nowogród Wielki.
The time for words is over. Time to teach Vasily a lesson, the filthy dog.
Attacking his fortifications right away would be silly. We should try to lure him out first.
We will cut them off from supplies, and then make them starve to death. My scouts report that these fools store their winter supplies outside the palisades.
But first we shall make sure we don't starve ourselves. Vidar and Truvar, take your best men and seize control of the settlements on our side of the river.
Those lousy peasants need to be put out of their misery. <laughs>
Hold your horses, Truvor. We need those peasants to provide us with supplies. Otherwise, we won't survive long enough to see Vasily's fall.
Enough words!
No okej, mamy te jednostki na start.
Brothers, after me!
Przechodzimy sobie od razu w drugi tier.
I'll be here, watching our camp.
Tego potrzebujemy.
But be aware, these dogs will surely try to attack us, and I may need your help here.
Łucznikami musimy szybko sobie podejść mniej więcej w to miejsce i zacząć strzelać w tą wieżyczkę, która się buduje. Pogrupujmy sobie nasze jednostki w ten sposób. Pikinierów sobie nie bierzemy, oni mają inną swoją misję do wykonania. Come on, come on, come on.
Dobra. Ty masz za zadanie zająć się tymi łucznikami. Wy musicie przyjąć atak na siebie. A pikinierzy sobie tu podchodzimy. Dawaj, dawaj, dawaj. Czemu się nie słuchacie? Dobra, tak, tak i tak. Tu odpalimy sobie buścika. Przejdziemy sobie teraz w drugi, w trzeci tier. Zraszujemy sobie to, by mieć na starcie większy przychód. Musimy to sobie zrobić. Dobra, zaatakujmy, by zdobyć trochę doświadczenia na tych jednostkach. <clears throat> I zaraz zobaczymy, co dalej. Ta mapa jest z multiplayer dwa na dwa. Jest lekko zmieniona. Tu nie ma tego mostu, tu są inne przejścia, nie ma tej palisady. Tak, to jest ta mapa z multiplayer, powinniście ją kojarzyć, jeśli graliście troszkę. Dobra, naszych pikinierów sobie wysyłamy tu. Mamy za zadanie takie, że, że pikinierami będziemy sobie biegać, podbijać wioski, gdy nasi sojusznicy będą tankować jakby obrażenia, a bohater nasz będzie... Może zaczniemy w ten sposób. Z tej, z tej strony będą nadchodziły na nas dwa ataki, tak? I jeden atak o wiele mniejszy, który będzie miał za zadanie zniszczyć nam wioski i przejąć je, a następny atak, bardziej opancerzony, będzie obchodził tutaj dolną ścieżką, żeby zabić nam naszego Ruryka. Będziemy musieli to tym się zająć. Dobra, pyk. Gdzie są moi pikinierowie? Dawaj, dawaj, dawaj. Lecimy. Tu, tu, tu i tu. Ustawię moich pikinierów oczywiście na wejściu do wioski, ponieważ mm, gdy uruchomi się alarm, wszyscy wieśniacy z okolicznych farm będą chcieli bronić tej wioski. Musimy ich chwycić przed wejściem. Musimy wtedy tutaj zabić, załatwić, by nie bronili tej wioski, tak? No właśnie, zapomniałem o trzecim tierze. Przejdźmy sobie w to. Dobra, łucznicy powinni być zmasakrowani. Bohaterem już zostawimy sobie, zostawimy sobie go w tym miejscu. Tu sobie ich wyleczymy. No. Jak widzimy, na razie idzie nam dobrze. Trzeci tier się robi. Zróbmy sobie kilka budynków, może jeden. Ponieważ musimy sobie postawić zaraz za momencik tutaj wieżyczkę.
Take care of your bruises!
O, w tym miejscu. O! Leci pierwszy atak, musimy go przechwycić. Dlatego później sobie zrobiłem tutaj wieżyczkę w tym miejscu, by pomogła nam w obronie. W przejęciu tych jednostek. Ok. Ci już wyruszyli. Pyk, pyk, pyk. Potrzebujemy troszkę żarcia.
O tak, i tych zaatakujecie. Na shifcie sobie klikuję oczywiście moje, nasze polecenie. Bohater powinien sobie to na spokojnie w jakiś sposób stankować. W razie czego go cofniemy. Tutaj damy sobie to. Odpalimy sobie następny budynek. Ponieważ żeby wykonać to przejście załatwić, potrzebuję ze cztery jednostki łuczników. cztery to jest takie minimum, żeby szybko sobie z tym poradzić. Come on, come on. Pozycję obronną. Tak, tak, tak. Zrobimy sobie jeszcze jeden budyneczek. I przejdziemy sobie zaraz w, w kolejną wieżę. Chyba że nie robię na razie tego budynku. A zrobimy sobie wieżyczkę, by nam pomogła. No, dobra, leci kolejny atak na naszą wioskę. O. Okej, tu sobie odpalmy obronę. <clears throat> Dobra, bohater już musi się cofnąć, nie chcemy go stracić. Dobra, cofamy naszych łuczników, nie chcemy też ich stracić. Ruryk sobie już powinien tam pomóc, e, dać radę. Ok, staniemy sobie tu. W tej chwili e, te siły są trochę osłabione, więc one się cofną i te jednostki, które są w tej wiosce, będą chciały atakować nam tą wioskę, dlatego musimy się tu wybronić. Już próbowałem kilka razy zraszować to, ale no właśnie, uciekają i teraz ruszą, no, striggerują się, tak? Dlatego sobie tu ustawimy jakąś obronę. Dobra. Wyleczmy nasze jednostki.
They're attacking our camp!
Atakują.
We have to protect Rurik!
Później jak będziemy mieć więcej drewna, postawimy sobie wieżyczki w naszym obozie. Ale na razie nam to nie jest potrzebne. Może zraszujmy sobie domek i strzelnicę w ten sposób. Za moment, jak będziemy mieć łuczników. O nie. Okej. Oni się striggerowali tutaj. No dobra. Jak już tu siedzą. Odpalimy sobie bo pochodnie, by widzieć tych łuczników.
Dobra, cofniemy tą jednostkę, wyleczymy. Pyk, pyk, pyk. Dobra, damy kolejny domek. Wy tu możecie się wyleczyć. Jak tam sobie radzisz? Ruryku nasz. Jest dobrze. Okej. Odpalmy sobie widok. Nasi łucznicy zaczęli atakować to. Damy im przebicie, większy atak. Możemy ustawić tutaj kolejną wieżę. I zaraz przejdziemy sobie w tych łuczników. Musimy najpierw e, zabezpieczyć to miejsce, tak? Dobra. To się może cofnąć. Odpalimy tutaj tarczę. I wieżyczka sobie powinna pomóc. E, dać radę tutaj. Robimy już łuczników. Punkt zborny sobie ustawimy. Ok. Opuśćmy już tarczę. Wy się wyleczcie. Dobra, łucznicy się robią. Kolejny domek. I zaraz zaatakujemy z tymi jednostkami. Z tymi jednostkami pójdziemy sobie tam do góry. Ok. Podchodzimy. Odpalmy sobie pochodnie. Weźmiemy tych łuczników już. O nie. Pozycja obronna i wchodzimy w to. Już mamy wieżyczki, dlatego łucznicy nam nie są potrzebni. Właśnie musimy przejąć te jednostki. Dawaj, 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 dawaj. Tu, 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 tu. Ok, wrzućmy boosta dla naszych jednostek. I kolejny oddział. Łucznikami sobie już podchodzimy tu. No to jest słabo, ta wieża nas atakuje. Nasz sojusznik striggerował te jednostki na most, dlatego nie mamy za bardzo szans, żeby tutaj przejść. Cofniemy na te jednostki. No niedobrze. Dobra, nasz bohater powinien to wytrzymać. Na razie jest wszystko dobrze. Przyjdziemy sobie w później za moment.
To ma kolejne jednostki. Przypiszmy. Przypiszmy do działu tych łuczników. I jeszcze jedną jednostkę sobie zrobimy. Mm, te wieże nam nie pomagają, są za daleko. Nie przestawię mojego bohatera mniej więcej w to miejsce, wtedy by dwie wieżyczki tutaj nam pomogły. Odpalmy te buściki. Dobra. Kolejna partia łuczników i tyle nam już powinno wystarczyć w zupełności. Musimy pilnować naszego bohatera, nie chcę go stracić. Ta wieżyczka nam pomaga. Dobra, wystarczy. Czasami jest tak, że nagle może instant zginąć, a nie chcemy tego. Przejdźmy sobie już w kuźnię. Okej. Ty, poradzili sobie. No to wchodzimy. Tu jest nasza kolejna jednostka. Do tego dwóch toporników gorsi są ci pikinierowie. Znaczy tarczownicy, gorsi są pikinierowie. Oni więcej tutaj damage'a potrafią zrobić. Okej. Tak, tak. Tu sobie ustawmy leczenie. Podejdźmy wszystkimi jednostkami naszymi. Tutaj sobie odpalimy leczenie i przejdźmy sobie w zasoby.
Great! The villages are all ours. We must defend these supplies with our lives.
Ok, i możemy podchodzić. Dobrze jest atakować, jak jest właśnie dzień, ponieważ mamy większą widoczność. A to polega na tym, że tu są dwie jednostki pikinierów, pułapki, balista, balista i balista. Musimy się zająć tymi łucznikami, tymi balistami, bo oni robią niezłą masakrę. Dlatego atakujemy to. Come on, come on. Musimy jeszcze szybko właśnie. Ile jednostek padło? Może je rozdzielmy troszkę. Ajej. No niezła sieczka. Cofnijmy tą jednostkę, wyleczymy. Okej. Mm. Okej. Łucznicy zajęci są już. No i atakujemy całą resztę.
Dobra, jak tu się miewa sytuacja?
No time!
Na razie jest dobrze. Na kolejny tier jeszcze nie mogę sobie przejść z tym upgrade'em. Dobra, odpalmy sobie teraz to i zniszczmy te pułapki. Tu jeszcze jedna i tu powinna być jedna. Ok. O nie. Z tymi tarczownikami nie możemy się bić. Spróbujmy to obejść. To sobie już powinno poradzić. Dobra. Jak to wygląda sytuacja? Tu ich chwycimy. Jest wszystko na razie dobrze. A, bot przejął akurat tą wioskę, dlatego nie mogę tutaj wieżyczek postawić, by pomogli nam w obronie. Dobra. No właśnie, gdzieś tu chwyciłem się na jeszcze jakąś pułapkę. Niedobrze. Leczenie odpalone. No spokojnie już. Jesteśmy już na takim etapie gry i stabilno mamy mniej więcej rozgrywkę. Teraz robimy sobie kilka wieży. Tutaj jedna wieżyczka. Chyba przy czwartej wieży ona się gdzieś tutaj postawi albo tu. Zobaczmy. Trzecia jest tutaj. I czwarta powinna być. No, to jest może ta trzecia albo czwarta. Dobra, spróbujemy podejść. Dobra, są tam. Come on, come on, come on, come on. Dobra, stankujemy ich pikinierami, a łucznicy sobie obejdą od tej strony. Come on, come on. Tutaj już nawet nie musimy za bardzo patrzeć. Te wieżyczki nam dużo pomagają. Dobra. Zabijmy ten oddział. Ok, podchodzimy. Łucznicy tak samo. Możemy podbiegnąć w sumie. Dobra, lecimy odpalić skrypt. Nie musimy nawet tej jednostce już pomagać za bardzo. Dlatego ustawmy sobie jeden zaatakuje tu, drugi oddział tutaj. Odznaczam sobie, tak? O.
Our camp is under attack!
Tutaj przeszła jedna jednostka. I ustawmy sobie mm, studnię, żeby w jakiś sposób nam mogło pomóc.
Ok. I cofamy.
Now these cowards will starve!
Teraz możemy sobie cofnąć i damy ich tutaj.
They will. In the meantime, we should prepare for the battle.
Zaraz rozpocznie się bitwa.
Vasily will not wait forever. We will eventually face his forces in an open field.
Będzie trochę smutne, ponieważ ta wioska, wszystkie wioski nam się jakby zresetują. Będziemy musieli od nowa odbudować te wieżyczki. No ale co zrobić? Wrzućmy sobie jakieś upgrade'y, kościół najlepiej, by wrzucić boosty do ataku. Łucznicy tutaj dużą robotę sobie zrobią, więc nie boję się za bardzo tego ataku.
Look! They're smuggling some food into the town! Stop them!
Mhm. A zapomniałem jeszcze o tym. Okej. Bohater sobie powinien tu pomóc. Dać radę.
Hurry! Shield wall!
Dobra.
Keep your eyes open! Spearmen getting better! On the horizon!
Spearman? Dlaczego Spearman? Się nic nie robiłem ze Spearmansami.
Enemy on the horizon!
No dobra. Come on. Okej. Musimy tu iść pomóc. A bohater nie obroni, nie da rady tutaj sobie za bardzo. Siłę ataku sobie zwiększymy. Odpalimy boosterki i wchodzimy w to. Dobra, podchodzimy łucznikami. Sobie ich tutaj ustawimy. Najlepiej w jednym miejscu. Ok. I pikinierem sobie też tutaj podbiegniemy jednym. By szybciej zrekrutować, dorekrutować, uzupełnić tą jednostkę. Dobra, cofniemy już naszego bohatera. A on dostaje w plecy, zapomniałem. Smutek. No to teraz niszczymy ich. Wrzućmy sobie lepsze przebicie. Ok. Załatwione.
Warriors. Archers! Moving out! This way! Like the wind! Moving out! Warrior.
Ok.
Ready. No time, go!
Spears, listen. On the double. Light your torches.
Tutaj gdzieś ich ustawimy.
Let's go.
Got my axe here. Let's go.
Odpalimy sobie pochodnie, by mieć większy zasięg widzenia w to miejsce. Okej.
On my way.
Jeszcze tylko tarczownicy. Aha, muszę jeszcze nająć drużynę, no tak. Kogo by to nająć? Tych, tych i tych sobie najmiemy. Powinno nam wystarczyć. Dobra, przyspieszymy tą jedną jednostką łuczników. Tylko dlatego, ponieważ koszary mogą produkować tylko jedną jednostkę, a strzelnica jedną, tak? Dlatego chcemy to sobie troszkę przyspieszyć. Normalnie bym nie budował już kolejnej, kolejnej tej jednostki łuczników. Nie jest nam potrzebna. Ale niech już będzie. Dobra, łuczników dajmy sobie na czwórkę.
Finally, Vasily is moving his army outside. They must be really hungry. Let's slaughter all of these filthy bastards!
No dobra. Co tutaj się dzieje? Musimy to szybko ogarnąć. To będzie jeden, to będzie nasze dwa razem z tym, bo to też jest topornik, nasze trzy. Wszyscy lecimy tu. A wy się zajmijcie łucznikami konnymi. Rzućmy sobie ulepszenie naszych jednostek, by szybko ich nie stracić. Dobra, chodźcie, chodźcie tu. Nie rozdzieliłem. Nie rozdzieliłem. Dobra, schowajmy się. Tutaj, a wy idziecie sobie tam. Ok, pikinierami sobie podchodzimy. Łucznikami w to miejsce. I musimy zabić Wasylę, zajdziemy go od boku.
Come on, come on. Tu, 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 tu. Będziemy sobie strzelać mu w plecy. Ok. Teraz ta jeszcze jednostka tutaj dojdzie i zaczniesz atakować to. No i dobra.
Vasily is dead.
Porobieni.
Now his men are bound to lose their will to fight.
They are retreating! Holmgard is ours! This is how our enemies end! Like hungry stray dogs, butchered by the Northern Axis!
No i tak wygląda ta misja. Jedna z łatwiejszych. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Na razie.